Jesteśmy z powrotem.
Warszawa i okolice!
Mamy Hanę Bananę. Tam nadaje.
Przemyśl, cały Przemyśl! Brawo, wolni ludzie! Niezależni Chojnice, brawo!
Krzysztof! Krzysztof!
Przepraszam.
Krzysztof, Marek! Ej! Bartek!
Ostróda,
Bartek! Zawołaj mi Krzysztofa i Marka. Dobra.
Brawo dla was, świadomi ludzie! Bo macie możliwość zrobienia sobie zdjęcia z generałem. Czołem generale! Czołem Wielkiej Polsce!
No to co robimy? Bo widzę, że niektórzy są przestraszeni.
Słuchajcie, pamiętajcie, nie dajcie się otoczyć, tak?
Nie ma co się bać. Nie bać ich.
Jest tak, kamera P D O N na podnośniku.
Marcin, Wojtek, gdzie jesteście?
Sytuacja na froncie, jak tutaj ktoś się pytał, jest taka, że jak widzicie, coraz więcej tutaj ich podchodzi, są, spychają nas. Bez sensu, niepotrzebne są prowokacje. Dobra, idziemy. Okrzyki. Teraz jest przerwa.
Czekajcie, to trzydzieści pięć złotych kamera tysiąc.
Wziąć też na, żeby się trochę kręciło. Halo, halo? O. Teraz słychać? Czy teraz już słychać? O, teraz słychać, dobra. Spokojnie, jest dopiero wczesna godzina, więc tutaj policja już zaciska trochę kręgi. Ja wam pokażę, proszę zobaczcie. Cały czas idą za nami, bezustannie.
Morskie Gdańsk.
Nie dajcie się zamknąć! Po dwadzieścia trzydzieści metrów każda grupa! A oni będą chodzili nas pilnowali.
Witold!
Nie dajmy się zamknąć, chodź! Nie możemy się tak zamknąć, rozchodzimy się w drugą.
Witold, nie, nie, spokojnie, Witold! Witek. A gdzie jest Marcin?
Został w domu.
Aha, okej.
Na lewo!
Wolność! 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 Chodźcie, wolni ludzie!
Jak ktoś by miał potrzebę i chęć nagrywania na żywo na grupę, to zapraszam, tak?
Yy, nie wiem, gdzie jest Marcin, gdzie Wojtek. Podobno mają dojść. Prośba, tą drugą część też udostępniajcie, lajkujcie. A jak komuś się nie podoba, to standardowo dwa razy łapka i będzie wszystko elegancko. Dobrze? Nie, spoko, wiesz co, yy, no bo szukaliśmy was, a was tam chyba spisywali, nie? Jak tam, Krzysztof? Powiesz coś? Co tam było?
No nie no, spisywali każdego, nie? Jednego osobnika, także... No cóż, mandaty nie były przyjęte, zostały odrzucone za brak maseczek.
Ale za co, za co chcieli wam dać? <laughs>
Ale jestem wolnym człowiekiem, więc z jakiej racji mam maskę zakładać i się dusić?
Tak jest. Brawo, Krzysztof. Bardzo dobrze, nie dać się. Nie wiem, czy jest Wojtek. Zaraz podejdę do Hany Banany, z nią porozmawiam.
No.
E, tutaj się pytają, gdzie jest Wojtek i Marcin. No, nie mamy wiadomości, czy jest Wojtek i Marcin.
Jesteśmy otoczeni, tak, tak. Ale co z Socha była tam, no dwa kordony, część puszczali, ludzi podzielili po prostu, wiesz, tych ludzi sobie, a teraz otoczyli cały plac.
O, patrzcie, są tacy mali, świadomi, o.
Osoby, które mają problemy
Nawet taka małe dziecko jest świadome.
Jest świadome, budujemy świadomość.
Super.
A jesteś z jakiejś jednostki?
Pancerni Poznań.
O, ja też z Poznania pochodzę, spod Poznania. Ale to Biedrusko, tak? To jest?
Nie, nie.
A, okej.
Marcin, po fladze Polski szukaj.
Albo biały jak oni idą z tyłu, to nie widzą biało-czerwonego, bo jest białe tylko.
Powiedz mi, bo się pytają, gdzie jest Marcin i Wojtek.
Już zaraz powinni być, tylko się nie możemy znaleźć. Albo są z jednej, albo są z drugiej. Idą w naszą stronę.
Stańmy tutaj.
Mamy.
Ale nie możemy, nie ten?
Dlaczego? Stańmy tutaj i poczekajmy na Wojtka.
Maria.
Przepraszam, to tylko ja.
A, ale Hanna walnęła. Spokojnie, Hanna. Ale da czadu, nie?
Słuchajcie, pomysł jest taki, żeby tu na chwilę stanąć. E, chłopaki mają problem, żeby nas namierzyć. Nie wiem, dziwne, że się w czerwonej fladze nie chcą znaleźć.
A gdzie oni są? Gdzie je, tak
Marcin, Wojtek! Kamraci! O, dobry pomysł, wyjemy! Się policja przestraszyła.
Weź teraz drugą stronę, bo może tam.
Piękny Napis.
Mówię, no trudno, no będziemy, nie? No dobra, jak chcecie, to...
A, ma, a spisałeś ich?
Ja nie wiedziałem, gdzie ty jesteś, dlatego się połączyć nie mogłem.
Co? Ja mam starszego sierżanta, mam, mam spisane nazwisko.
Są umundurowani.
Wszystko pyta.
No.
Trzeba było zapytać, dlaczego nie, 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 nie ma pan tego, proszę okazać legitymację.
A ten, a powiedział ci skarga ci się należy?
Uwaga, tu jestem.
Co?
Powiedział ci, że skarga ci się należy?
Jeżeli nie ma, to musi legitymację. Nie o to chodzi.
Tak.
Aha.
Nie ma w przepisach
No patrz, przeszkoleni
Też powiedział.
odbiorczych czegoś takiego jak
zostali.
A nie, co oni byli jeszcze tak sobie, wiesz, bardzo w porządku, nie?
maseczka. No nie ma. No nie ma. Oczywiście, to już też to usłyszeliśmy, tak.
Mówię, mówię panowie, my wiemy, jak kurwa jak jest, nie? Ale oni też się tłumaczyli, a dla nam się kurwa tak tłumaczyli, że komendant ich wysyła, bo no to generalnie nam też powiedzieli, nie?
Ja o tym mówiłem już bardzo dawno.
Mówi, mamy takie kurwa kary, że, że to się w głowie nie mieści, mówi, nie wiemy co robić. <laughs> No i też między, są między młotem a kowadłem, sami powiedzieli, nie?
Tak powiedzieli, tak?
Tak sami powiedzieli, nie?
Że co, kary dostają policja?
Kary dostają, nie?
Ja pierniczę, ty.
A za, za co dostają kary?
Za to, że nie spisują ludzi, nie? Że no.
No, to jaja są.
To są jaja, nie?
Czyli, czyli jednym słowem muszą mieć statystykę.
Muszą mieć statystykę, tak.
No patrz. A spiszą, a potem dostaną...
Bo ich dowódca wysyła, nie? Czy, czy komendant ich wysyła, nie?
I będzie, chodź, przyjmij panie proszę chociaż
I...
Ta, ta.
pouczenie.
<laughs> No.
Pozamykali.
Teraz płacą kary, że nie wystawiają, a za to, co wypłacą, to jeszcze będą odszkodowania płacić.
Ale pierwszych takich poznałem, gdzie, gdzie oni rozumieją całą sytuację, nie? I to jest, no, też nie wiedzą, co w tej, w tej kwestii robić, nie? I są między młotem a kowadłem, nie?
Dobrze, idziemy się trochę przejść, zobaczyć, co tu się gdzieś dzieje dookoła.
Zajebista była grupa.
No wiem, zamykają tutaj, no.
Że dużo była, my jesteśmy garstka.
Trzeba było iść, bo nas tu, bo nas tu za nami nie będziemy.
Kamraci, kamratki, robimy koło, wstawajcie!
Tam, żeby nas znaleźli, jak to nas nie widzą.
Wojtek! Marcin! Wojtek!
O, i mamy Bastiego.
Trzeba spojrzeć prawdzie w oczy. Żaden z nas nie przetrwa, odejdziemy jak przystało na żołnierzy z bronią w rękach. Po prostu chciałem być wolny i żyć normalnie.
Ja wam pokażę. Zobaczcie. Są i z nami zwierzątka. A widzicie, kto ma kagańce? No właśnie.
A to nie są tylko te dwa konie. Było ich znacznie więcej. O Boże, znowu. O, już jest. A ja wam pokażę trochę, trochę z boku wam pokażę, jak to wygląda. O, idę do następnego kamrata się przywitać.
Witam serdecznie, cześć, cześć.
Dzwoniliśmy.
Tak, dzwoniliśmy, tak. <laughs> A to tu są pancerni, a ja was trzeba, cześć, cześć. No, jesteście dużą ekipą?
No zaraz, czekaj, zaraz przyjdę.
No to...
Albo chodź.
On, on jest, on jest przepięknym mężczyzną. Powiem wam, gdybym był homoseksualny, cały czas myślał...
O, jest Wojtek.
Ale, ale czekajcie, ale ponieważ jestem heteroseksualny, to mam ochotę skoczyć dupę. Nie mogę tego zrobić, bo to jest prawem karne, ale pomarzyć można, prawda?
Oczywiście.
Tak jest. Więc słuchajcie, uważajcie, żeby nas całkowicie mieli za wariatów, bo to jest gwarancja naszej bezkarności. Proponuję teraz wszyscy duży oddech i... I jeszcze raz. Słuchajcie, to czego oni nie mogą znieść, to to, że my nie chcemy być tacy jak oni. Nie chcemy być ani eleganccy, ani kulturalni. Chcemy być polską dziczą.
Zamykają, zamykają, rozchodzimy się.
Tak. Zamykają nas, nie żyje policja. Tak. Cześć, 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 cześć.
Dobry.
Komu to wziąłem?
Oj, przepraszam, przepraszam bardzo, bardzo przepraszam.
Podchodźcie coś tutaj! Wojtku!
Chodźcie do... Podejdziemy.
Słuchajcie, tutaj pączki są, bierzcie i jedzcie. Cześć.
Cześć, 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 serwus, cześć kamrat.
To w rzeczywistości pan wygląda lepiej niż w telewizji.
O, dobry, cześć!
Do, do was to trzeba! Do was to trzeba na palcach stawać! O, jest, widzę ten, cześć!
Jest, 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 dzięki tobie, jest, jest sprzęt, dzięki za pomoc.
O, jest, jest,
Ale pierdolnięcie masz!
Edwin, chodź, podejdziemy do Marka, do czujnego wszyscy. Marek chciał z nami chwilę pogadać. Gdzie są nasi?
Powiedz. Cześć, cześć, cześć.
A gdzie reszta nas? Gdzie jest reszta?
T V N, jak ty mówisz, że jest sto osób, to tu masz sto tysięcy.
Proszę. Chodźcie, chodźcie, wszyscy! Wszyscy chodźcie! Ej!
Cześć, witaj, cześć Klaudiusz, cześć. Cześć.
Dobra, jak widzicie, mamy czujnego. Cześć, cześć, witam.
Siema, cześć kamraci. E, dwa, trzy słowa dla widzów czujnego.
Edwin, Edwin, dalej.
Powiedzcie dwa, trzy słowa.
Dwa, trzy słowa.
<laughs> Edwin się naciął.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Może być?
No nie, Edwin.
No nie wiem.
Nie, nie. Co ja mogę powiedzieć? Zadaj pytanie konkretne i będziemy odpowiadać.
Walczymy dzisiaj. Jak widać, jakieś manewry policyjne są.
O!
Chcą nas chyba w kordon yy, zaprząc. Nie możemy się dać w tej chwili zamknąć w kordon, tak?
No to chodzimy i zwodzimy ich, albo w to, albo w tamto.
Już nam piszą, że grupa z Braunem zablokowana przez policję.
Wyłapują ludzi.
Aha.
Gdzie? Zablokowane?
Tak, grupa Browna zablokowana przez policję.
Pierwszy kordon, nie?
Słuchajcie, to w takim razie my musimy natychmiast dołączyć do tamtej grupy, tak samo.
Dokładnie.
Dokładnie.
Trzeba gdzieś po, pokręcić się.
Może?
<laughs>
Kochani, uwaga!
Jak? Dzięki.
Pancerniacy!
A no, kochamy policję.
Są!
No, tak.
Wilki morskie! Tak jest, w ogóle wszyscy widzę, że jesteście, Bydgoszcz, Toruń, nad morzem, góry. Słuchajcie, sytuacja wygląda tak. Policja doskonale wie, że będziemy szli na pola mokotowskie. Więc będzie ta cała trasa obstawiona.
Kto to krzyczy?
Jeżeli pójdziemy dużą grupą, to będą nas zatrzymywali.
Marcin. No Marcin gada. No.
Ustalamy nowy cel.
Nie będę przeszkadzał
Naszym celem
Jaki
Marcinowi.
jest Park Saski.
Marcin? To nie jest Marcin nasz.
To jest dokładnie przeciw, e, to jest diametralnie w stosunku do Pałacu Kultury.
Marcin, no Marcin gada. Marcin gada, kurwa, nasz.
Poszukajcie sobie też okolice pomnika Nieznanego Żołnierza.
Tak, Marcin gada teraz.
Porozbijajcie się na grupy, w jakich przyjechaliście i idziemy tam w małych grupach. Jak będziemy dużą grupą, policja będzie zatrzymywała dużą grupą. Jak się będziecie przemieszczali małymi grupami, to każdy będzie sobie szedł swobodnie i bez kłopotu.
A ja uważam, że trzeba też bić dużą grupę i z nimi pobiegać.
Są pytania?
Atakujemy małymi grupami, kurwa, trzy miliony!
Eddie!
Nie nauczą się.
Pamiętajcie, porozbijajcie się w grupy małe i do Parku Saskiego!
Dobra, cała nasza grupa idzie razem.
Do Parku Saskiego. Gdzie, gdzie jest park, Park Saski?
Park co?
Co? Do Parku Saskiego napieprzamy małymi grupami.
Dobra, no to cała nasza grupa idziemy razem.
Tam.
Dobra, won, won!
Podzielcie się na grupy! Jedni z lewej strony!
Chodźcie. Tylko ustawcie się jakoś.
No lecą do środka pacyfikować ich.
Co się tam dzieje?
Nikogo prawie nie ma.
Tam prawie nikogo nie ma, otoczyli wszystkich, ale tam już nikogo nie ma.
Ej, no powiedz mi, czemu oni tam stoją?
Ale lecą, lecą, patrzcie, tam lecą coś.
Poznania i...
Tak, tak.
Ale gdzie mamy iść?
Dobra, idziemy?
No oni też już się cofają, nie?
Mamy wszystkich? Tam są jakieś ganianki po lewej stronie. Się bawią.
Kurwa, z psami jak es es-mani.
Tak jak słyszeliście. Tak jak słyszy... Tak? Dobra. Tak jak słyszeliście, idziemy małymi grupkami. Nawet nie pamiętam gdzie, chyba Park Saski. Yy, możesz dać bęben Dawidowi, bo on świetnie gra.
Tak? Proszę, tu gdzie jest Dawid?
Dawid! Dawid! Dawida! Chcesz bęben? Napieprzać?
Dawaj.
Śmiało.
Jest jakaś nowość w Polsce, pies na koniu.
Jest na koniu, no.
No, on umie grać akurat. Akurat Dawid umie grać.
Dobrze.
Czekajcie!
Czekamy z resztą.
Pancerni, poczekaj.
To jest. O, miały iść mniejsze grupki, ale widać, że wszyscy idą za nami.
Możemy przejść tędy.
Panowie, można z wami zdjęcie sobie zrobić? Tak, pewnie. Jeden pyknij tutaj.
Kolejny kamrat.
Kobietę mam z Poznania, więc nie będzie.
<laughs> Jeszcze raz y, od nas, od pana. Serdeczne podziękowania dla wszystkich darczyńców, dla Sarenki z Londynu, Jerzego. Dziękujemy wszystkim, że nas wspieracie. Świetnie.
Słuchajcie, bo tam jest, słuchajcie, musimy górą przejść, nie? Bo to jest tunel. To nie przejdziemy.
Nie ma uciekania. A pod, pod, pod spodem nie przejdziemy? A pod spodem nie przejdziemy?
Nie przejdziesz przez tunel.
Pod spodem
Słuchajcie, propozycja jest, żeby tamtędy iść, bo tu jest...
A tutaj przez ten podziemne przejście dla pieszych?
Yy, ja nie wiem, gdzie ono wychodzi, bo ono, ono idzie do tego.
Może być, wiesz, wyjdziemy drugą stroną normalnie, wiesz, przejdziemy.
Lepiej obejść, lepiej
Słuchajcie, lepiej to obejść, bo tu jest wejście do tunelu. Tu jest wjazd do tunelu. Chyba że przejdziemy sobie chodnikiem. I tam jest przejście do... Wejście do na ulicę, może tamtędy.
Dobra.
Co dałeś?
Wiecie co, tutaj musimy sobie trochę pozmieniać z kabelkami. Prośba, jakbyście dali znać, czy mnie dobrze słychać, czy jest wszystko ok z dźwiękiem. Bo tutaj już bateria powoli siada, trzeba było podłączyć powerbanka. A lepiej zawsze sprawdzić i mieć pewność, że dobrze nas słyszycie. Super, serdecznie dziękuję. Świetnie.
I przekazali to wszystko.
Marku, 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 pozwól na chwilkę.
Będzie tylko rosnąć.
Pozwolicie, że na chwilę wyciś, wyciszę głośnik, mikrofon. Dobra, już jestem. A trzeba było zamówić, zam, zamienić parę słów z kamratem. O. Czekajcie, jeszcze raz muszę wyłączyć tutaj na chwilę. Dobra, już jestem. O, patrzcie, co tutaj mamy. Telewizja kłamstwa.
Nie pokazują światu, że jesteśmy. Że nie jesteśmy.
A jestem ciekaw, czy tutaj można stać?
Tutaj nie ma w Warszawie tak naprawdę warszawiaków.
Panowie, czekamy chwilę, dobrze? Przepuśćcie resztę, my sobie poczekamy chwilę.
Wracamy!
Gdzie oni są? A czemu tam?
Na razie.
No, <laughs> wracamy z powrotem, czy co? Ja nie rozumiem tego. O, przepraszam.
Ja, Marek miał gdzieś te granaty, żeby to wysadzić.
<laughs>
Rozjebani. Nie ma górników, nie ma hutników, nie ma chłopów, rozumiecie? Nie ma tych...
Nie, nie.
Co jest?
Lecimy do Parku Saskiego, dzwoniłem do Marcina i okazuje się, że nic tam się nie dzieje.
No.
Niby tam radiowozy odjechały i pokazała się informacja od Moniki, że chyba ten, jak to, że marsz poszedł, ruszył, ale wątpię.
Ale gdzie ruszył marsz?
No gdzieś tam ruszył może, do domu.
<laughs>
A my idziemy do Parku Saskiego i tyle, nie?
Dobra. Tak, tak, słyszę.
Poszły grupy, poszły grupy ludzi, także idziemy tam, nie?
Dobra, no to idziemy do Parku Saskiego.